Widzicie? Tutaj jest truck stop. Same ciągniki stoją. Na tym miejscu. Tak. Taka wolna Amerykanka. Ja w takim miejscu stanąłem, żeby mnie nie zostawili. Chociaż tutaj wszyscy chyba raczej siedzą w truckach, nie idą do domu. I tamto miejsce, co chciałem, to jest dobre miejsce. Bo tak się obawiałem, pierwszy raz przyjeżdżam, nie wiem, czy dobrze stanę, czy źle, czy mnie wygonią. No nic, piękny dzień, będę rowerował, ale najpierw chcę zrobić to, co już dawno chciałem zrobić, to jest wymienić linki, chociaż jedną linkę od hamulcu przedniego, bo tylnia jest dobra. I okładziny, no bo już tyle lat jeżdżę i ten. I może oponę też zmienię. Zobaczę. Ocenię to jak ten. A opona już trochę przejechała. Trochę zimnawo, ale spoko. Dzisiaj będzie właśnie dzień rowerowania, a jutro będzie pogoda butelkowa, więc jutro siedzenie w kabinie i montowanie filmów. Agregat jest. Dobrze. Jak będę szedł na rower, to go schowam do kabiny. Nie powinno się nic stać, ale... Okej, wyciągam rower i pracuję. I teraz wietrzę kabinę po śniadaniu, nie? Robiłem jajecznicę. Wyłączyłem Webasto, niech się trochę wywietrzy. Wrócę na wieczór, znowu będzie Webasto. Człowiek przeżyje jakoś. Wszystko ma co trzeba. Dobrze, domek wywietrzony. Trochę czasu mi zeszło z tym rowerem. Jest 12. To teraz, 12 czasu lokalnego oczywiście. Teraz idę na rower. Wywietrzyłem, słońce jest, Webasta nie włączam, bo po co? Tylko agregat jeszcze tutaj schowam. Chociaż wątpię, żeby coś tu się działo, ale nigdy nie wiadomo, nie? No nie będę nagrywał Vancouver, bo dzisiaj wieje, także w kamerze będzie więcej szumu niż czegokolwiek, a widzieliście już Vancouver na rowerze nieraz. Zobaczę, jak będzie mi się chciało, to pojadę aż do Stanley Parku. Proszę, nowe okładziny. Teraz to aż dęba staje. Tamte już były zużyte. I dałem z tyłu nową oponę, bo stara była też zużyta. I muszę jeszcze kupić dętkę zapasową, no bo teraz jestem na zerze. Tam mi gdzieś schodziło powietrze, więc dętka była dziurawa. Już nie chciałem szukać, tylko kupię po drodze w Canadian Tire. To tyle. Lecę na rower. Jutro pauzę ciąg dalszy. Może ponagrywam tylko tak parę ujęć ciekawszych w Vancouver. O, w ten sposób. Dobra, wczoraj nic nie nagrywałem na rowerze, bo strasznie wiało. Zrobiłem 28 km. Wróciłem, odżywiłem się i poszedłem spać. Spałem bardzo długo, bo aż do 9 rano, bo mnie tutaj koledzy w nocy zbudzili, bo przyjechali kierowcy, cofali się, krzyczeli, chyba imprezę sobie zrobili. O 3 w nocy czasu lokalnego, moja była 6, no ale później zasnąłem o 7 rano i do 10 spałem. Mojego czasu oczywiście, nie? No i później poszedłem do sklepu, kupiłem trochę owoców, nie, warzyw, przepraszam, paprykę, cukinii, czerwoną cebulę, marchewkę i zrobiłem sobie ryż. Zawsze wożę Jako rezerwę ryż w moim trucku. No. Nie nagrywałem, jak <laughs> gotowałem, bo tak mówię, no co będę nagrywał, jak robię ryż z warzywami, to jest takie trochę, chociaż no wiem, że muszę zrobić jakiś odcinek Gotuj z Rafałem w trasie. Zrobię, obiecuję. Do tego zrobiłem też pranie, bo za mało skarpetek wziąłem i mi się wszystkie zużyły po 5 dniach, <laughs> więc wyprałem je w ręce. I do tego wziąłem też za mało koszulek, więc co zrobiłem? Był sklep Guessa, kupiłem sobie dwie koszulki, bo i tak mi już chciałem je kupić, nie? Na ramionczku. I tak mija weekend. Tu jakiś inny Prince przyjechał, stał na ulicy, ale chyba już pojechał. Mieli rozładunek, to może ten mój ładunek dadzą komu innemu, jak jest pilny i przełożyli, to może ktoś to załaduje w poniedziałek, a ja dostanę coś normalnego we wtorek, jak już załadują, jak już naprawią mi chłodnię, nie? Bo mi się nie widzi jechać z tym do Missouri na piątek, bo wtedy tam utknę na następne 3 dni, nie? No i dobrze, to co jest u mnie słychać. Rower stuningowany, że tak powiem, serwis zrobiony, gotuję, odpoczywam i już drugi dzień pauzy prawie że minął. Żyć, nie umierać. Znaczy nie, mogło być lepiej, ale nie jest najgorzej. Trzeba tylko sobie zająć dobrze czas. Dobra, dzwonił do mnie Prince i teraz już wiem, mam całą wizję sytuacji, obraz sytuacji. Więc część znajduje się na wyspie Victoria, na Vancouver. Vancouver Island w miejscowości Victoria, nie? On ją sprowadza samolotem do Vancouver. Ja mam iść po tą część do przewoźnika samolotowego. To są takie te samoloty, które lądują na wodzie w centrum. Mówi, pojedź tym ciągnikiem. Mówię, człowieku, tam nawet nie ma gdzie autem zaparkować. Biorę rower i jadę rowerem. I powiedział mi, że zadzwoni mi, jak będzie wiedział, o której ta część tam będzie, nie? No to ja sobie zacznę jechać rowerem w stronę centrum. A jak zadzwoni, że już jest, no to wsiadam, bo będę jechał wzdłuż linii SkyTrain, jest ładna pogoda. Będę jechał wzdłuż linii SkyTrain i wsiądę sobie, kurczę, w SkyTraina i już. A później zawiozę im tą część do Thermo Kinga, też jest blisko metra. A jak tutaj wyjadę, to stracę miejsce, nie? Ale jaja, takich rzeczy jeszcze nie było, żebym rowerem jechał po część ten. Ale jak on to wymyślił, że tą część z <laughs> samolotu, ja myślałem, że z Montrealu, a nie, część idzie stąd. Ale jaja. Dzisiaj pogoda do rowerowania jest dużo fajniejsza. O, napisał chyba, że jedzie. Czekaj. Staniemy. Muszę zobaczyć, co on napisał. O 11:30.
40. Bateria mi zdechła. O 11:30 wyleci, o 12:30 będzie do odebrania, czyli mam... Która jest? Pierwsza, dziesiąta. Mam jeszcze 2 godziny. 2,5 godziny, więc na luzie sobie tam podjadę. Mówię. Podjadę na luzie, a później jak najszybciej im to dostarczę, nie? To może dzisiaj to zrobią, ale wątpię. Pożyteczny z tym. No. To jadę dalej. Muszę mieć 40 dolarów Canadian, żeby ten. Ja nie wiem, czy tam gotówkę przyjmuję, czy gotówkę chcą, czy ten. Czy mogę zapłacić kartą. No nic, wyciągnę 4 dychy w razie czego. To jedziemy dalej przez Vancouver, powolutku. Pojadę i będę czekał i nagram film. I wyślę szefowi, jak jego część przylatuje samolotem. Ja jak berety. Ale to są przygody transportu. <laughs> Jeszcze takiej przygody nie miałem, żebym rowerem jechał po część. Odpisał. Nie, nie odpisał. Dobra. Miałem jechać do Stanley Parku w sobotę, ale za bardzo mi wiało, nie? To dzisiaj sobie pojadę, bo i tak mam czas. 10 km mam do tego przewoźnika. A to jest przecież ten Stanley Park, to jest rzut beretem. Ale się udało. <laughs> Mimo wszystko nabijam kilometry. Aż jakie piękne dzielnice. Parki, cisza, spokój, a dookoła góry. W oddali. <laughs> Udało się, że się nie pada. Przecież wiosną już jest lepiej, nie? Jest jeszcze zimnawo, ale dzisiaj przynajmniej tego wrednego wiatru nie ma. Tego jeszcze nie grali. Rowerem po części. Ładne te góry z tyłu, co? Znajomy widok. Już nieraz tutaj jeździłem. I dojeżdżamy. Centrum jest przed nami. A mam jeszcze 2 godziny. Ten samolot, taki samolocik. Może to nawet jest ten, bo leci teraz do Wiktorii. Może to będzie ten. No tak trudno powiedzieć, bo ich tutaj dużo startuje, nie? <laughs> Takiego scenariusza w transporcie jeszcze nie widziałem. Ale to na moją korzyść. Teraz już mi dniówki lecą. Sportu. Wszystko jest.
Ładne jest Vancouver i spokojne. I bardzo czyste. Jeżeli chodzi o centrum, nie? W porównaniu do Montrealu na pewno. Lądują, lądują samoloty. Mała firemka. Ale fajna. No, chciał, żebym tutaj koniem przyjechał i szukał parkingu, nie? Znaczy dałoby się, wszystko się da, ale sądzę, że szybciej załatwię to rowerem i metrem. Od momentu, gdy będę już miał część, nie? Do metra mam parę minut rowerem, później składam go. I co jest fajne w Vancouver, teraz można płacić zbliżeniowo kartą kredytową, jak się wchodzi do metra. I automatycznie kasuje tyle pieniędzy, ile trzeba. Nie trzeba kupować biletu, tylko kartę kredytową Visa albo Mastercard i już. No mógłbym tu przejechać truckiem, ale gdzie bym go postawił, nawet na migających, nie? To są hotele i tak dalej. Dobra, dojechałem. Idę się spytać, czy tam można kartą płacić. Przypuszczam, że tak, bo to jest linia lotnicza. Tylko że malutka. Muszę ich znaleźć, gdzie oni mają office. To są TT. Samoloty. I oni mają tutaj biuro. Muszę znaleźć. Gdzieś muszą. Na dół muszę zejść. To gdzieś na dole będzie.
To jest najszybszy sposób, żeby się dostać z centrum do centrum. Vancouver aż i do Wiktorii, między Vancouver i Wiktorią, nie? Tak to trzeba jechać na lotnisko, które jest oddalone, chociaż Vancouver ma dobre połączenie. No i ląduje się dosyć daleko od miasta Wiktoria. No i znalazłem przez przypadek. Tutaj na dole gdzieś się to zbiera. Idę się spytać, czy kartę przyjmują. Za 40 minut powinien samolot przylecieć. Później prosto do metra i zasuwam na serwis. Już zapłaciłem. Mówi, że za 15 minut będzie, że już leci, nie? Także spoko. To ten. Chyba. To chyba jednak będzie ten samolot, bo tutaj widzę jakiś wózek przygotowany. Nikt z żadnym wózkiem nie jechał, nie? On mówił 12:10 będzie, no może ten. Mówię, tych samolotów przylatuje co chwila. Nie tylko z Wiktorii przecież. Z wyspy Vancouver, ale tam jest parę miast. Taka malutka firmka transportowa. I on naszykował jakiś wózek, to ma pewnie na paczki. Tak może być. Do metra. Metrem będzie z pół godzinki, później tam z 2 km od metra od Sky Train do serwisu Thermo Kinga, ale oni będą mieli ubaw, jak zobaczą, że przywiozłem im część rowerem. No, są jakieś paczki, czy nie są? To nie był żaden wózek na paczki, tylko po prostu ten, rampa. <laughs> Dawajcie paczki. Nie, najpierw pasażerowie. Poszedłem do środka i ten pan poszedł na piechotę po tą paczkę. Mówi, że już przyleciał i ten. Nie wiem, jak tutaj to działa, przynoszą, czy trzeba iść? Obsługa idzie? Nie wiem.
Mamy część. Teraz dostarczyć ją na serwis. Stacyjka, znam tą stację. Nieraz tutaj wysiadałem przecież. Dobra. Mordo, jakie kombinacje, co? Dobrze mieć składaka. To jeszcze nie moje metro, bo tutaj dwie linie jeżdżą i to bym pojechał do Surrey, a ja nie chcę jechać do Surrey. Następne jest za 4 minutki. Wysłałem zdjęcie szefowi samolotu, jak ląduje. On mi odpisał, jedź natychmiast do Thermo Kinga. Napisałem, jestem już w pociągu. I będę tam za 20 minut. Szybciej niż truckiem. Ta linia idzie wzdłuż ścieżki rowerowej, którą jechałem, nie? Przez dłuższy czas. No, zawiozę im część, wrócę sobie rowerkiem do trucka. No i później się spytam, czy naprawią dzisiaj. I ewentualnie, o tu jechałem <laughs> rowerem. I ewentualnie, czy jeżeli nie naprawią dzisiaj, czy mogę tam podjechać i spać na ich parkingu przed firmą, nie? No. Może naprawią dzisiaj, to mi już dadzą załadunek na jutro, nie wiem. Dzwoniłem do Prince'a, mówili, że dzisiaj mają cię zrobić, nie? Zobaczymy. A mój truck jest gdzieś tam. Następna stacja jest moja. 4 kilometry. Najbliższa stacja metra, spacerkiem. Później zobaczę, ile czasu im zajmie, to wrócę rowerem do trucka albo już se wsiądę w to metro i te parę stacji przejadę, żeby było bliżej. Zobaczymy, co im powiedzą. I dowiozłem towar. Prince już dzwonił, czy wiem, kiedy naprawią. Zaraz się dowiem, czyli coś mają. Może jutro, może dzisiaj, diabli wiedzą. Prędzej, a może dzisiaj. Nie, no dzisiaj to nie, pewnie jutro rano. Dobra, idę im zanieść części. Chłopak powiedział, że dzisiaj nie zrobią, bo jest po lunchu. Oni nawet jeszcze się na to nie zabrali. Ja myślałem, że już będzie rozebrane, zdjęte. Mówi, że jutro do końca dnia. Poinformowałem o tym Prince'a i wracam rowerem na truck stop. <laughs> I mogę tutaj spać, jak będę chciał wieczorem. To ja tak chyba zrobię, przyjadę tutaj, będzie spokojniej. Yep. Ja myślałem, że będzie długi pociąg, a to same lokomotywy. Smuteczek. To dzisiaj mi dzień zszedł pracowicie. <laughs> Truck stoi.
Mimo tego, że nie naprawią. Nie jadę tam spać, bo to tam nie ma ubikacji, tam nie ma nic. Jutro sobie pojadę o 12 czasu, mojego czasu, a teraz jeszcze w korkach to będę stał, jak jechałem, to widziałem, jest pełno, ogromne korki. Także ja tutaj zostaję do jutra i jutro jadę na serwis tego w południe, pierwszą po południu mojego czasu. Mam nadzieję, że mi dadzą ładunek do Montrealu. O, już się spytali, kiedy, kiedy. Ja mówię, no nie wiem, no, zrobiłem co mogłem. Dobra, idę na maczka. To był dzień, nie wiem który, z trasy. Fascynujące życie kierowcy.